Witajcie na kanale Studio Opatów. Mamy 11 września 2023 roku. Znajdujemy się w Romanowie obok Ostrowca Świętokrzyskiego. Tuż obok zdemontowanego mostu zwanego Mostem Romanowskim. Most ten pierwotnie znajdował się w tym miejscu, gdzie jest już nowa konstrukcja, aczkolwiek ta stara konstrukcja została umieszczona na takich specjalnych dźwigarach i tak sobie stoi obok, prawda? Ma być przekazana właśnie, z tego co czytałem, ma być przekazana w jakieś miejsce, gdzie będzie stanowiła pomnik techniki. Aczkolwiek ja skupiłem się na akcji, którą 81 lat temu wykonał Opatowski Obwód AK, patrol obwodu AK. Informacje do tego filmu czerpałem z tej książki, którą bardzo polecam miłośnikom historii. Jest to książka Wojciecha Königsberga AK 75 Brawurowe akcje Armii Krajowej. Jest tu wypisanych bardzo wiele akcji właśnie AK i są one bardzo fajnie opisane. Szczerze mogę polecić tą książkę, a ja lecę dalej z akcją wysadzenia gazociągu w Romanowie. W czasie okupacji niemieckiej zakłady przemysłowe zostały włączone w system produkcji wojennej III Rzeszy. W fabrykach zamiast normalnej produkcji wytwarzano rzeczy potrzebne do prowadzenia działań wojennych, jak broń, amunicja, części do pojazdów, statków lub samolotów. Części te czasem miały istotne wady wskutek sabotażu robotników zatrudnionych przy ich produkcji, a jednocześnie zaangażowanych w działalność podziemną. Jednocześnie wady te ujawniały się często dopiero na froncie i na pewno były mocno uciążliwe. Oprócz tego Armia Krajowa wykonała akcje dywersyjne wymierzone w zakłady przemysłowe, transport czy logistykę okupanta. Właśnie do takiej akcji w wykonaniu patrolu obwodu AK Opatów doszło w nocy z 11 na 12 września w Romanowie, w okolicy Ostrowca Świętokrzyskiego. Decyzja o tym została podjęta latem 1942 na szczeblu komendy obwodu AK Opatów. A celem było wysadzenie gazociągu przy tak zwanym Moście Romanowskim na rzece Kamiennej.
Tenże gazociąg dostarczał gaz do zakładów ostrowieckich. Wybór miejsca nie był przypadkowy, ponieważ gazociąg ten był poprowadzony pod ziemią i tylko nad mostem jego fragment był bezpośrednio dostępny. Według akowskiego meldunku rurociąg ten miał 100 cm średnicy. W skład patrolu, według Wojciecha Bożobłochatego, wchodzili podchorąży Józef Mularski, pseudonim Zapała, Edward Perzyński, pseudonim Rawicz oraz Bogdan Chojnacki, pseudonim Mruczek. Zakradli się oni pod osłoną nocy pod most i przymocowali niewielki ładunek wybuchowy do gazociągu. Ładunek ten rozszczelnił rurociąg i doprowadził do zapłonu gazu, który spalając się doprowadził do stopienia konstrukcji mostu i pęknięcia przęsła. Tu chciałbym przerwać na chwilę, bo spotkałem się też z taką relacją, że z taką wersją, że wybuch tego ładunku doprowadził jedynie do rozszczelnienia tego gazociągu, a do zapłonu gazu doprowadził przejeżdżający pociąg, którego koła hamując wytwarzały iskry i te iskry właśnie doprowadziły do zapłonu. Aczkolwiek to nie jest zapożyczone, to nie jest wiedza zaczerpnięta z tej książki, jest to zupełnie inna relacja, więc to taka ala dygresja, ala ciekawostka. Jedziemy dalej według źródła. Wskutek tej awarii most został wyłączony z użytku na czas 6 tygodni. Natomiast z powodu przerwania dostaw gazu spadła produkcja stali w ostrowieckich zakładach o około 4000 ton. W odwecie za tą akcję w nocy z 15 na 16 września Gestapo aresztowało kilkudziesięciu mieszkańców Ostrowca na podstawie wcześniej przygotowanych list. Większość zatrzymanych zaangażowana była w działalność podziemną i powiązana z lokalną konspiracją. W nocy z 29 września na ostrowieckim rynku zbudowana została szubienica, której konstrukcja pozwalała na powieszenie 30 osób. Następnego dnia, około godziny 14, rynek ostrowiecki został otoczony przez oddziały żandarmerii. Po jakimś czasie z pobliskiego aresztu przeprowadzono 29 mężczyzn. Jedna osoba zmarła w areszcie. Po odczytaniu wyroków śmierci więźniowie zostali powieszeni w porządku alfabetycznym. Szczególnie aktywnym podczas egzekucji był gestapowiec Max Peter, którego niespełna 2 lata później AK zlikwidowało w Busku Zdroju. Źródłem, jakim się posługiwałem, tak jak mówiłem, jest książka AK 75 Brawurowe akcje Armii Krajowej autorstwa Wojciecha Königsberga.
Bardzo przystępnie opisane, bardzo, bardzo polecam, bo jest to dosyć nowa pozycja, że tak powiem, w mojej biblioteczce, ale już zdobyła moją sympatię. Tak więc kto interesuje się właśnie taką historią, polecam, aby zaopatrzył się w tą książkę, bo warto. I tak na marginesie, autor nie udziela mi żadnych korzyści majątkowych za reklamowanie tej książki, więc to jest, że tak powiem, moja szczera recenzja. Teraz przejdziemy się troszeczkę wokół tego właśnie mostu. Konstrukcja bardzo duża, spora jak na typowy most kolejowy, prawda? Potężne przęsła. Tam mamy, że tak powiem, następcę, a my idziemy dalej. Tu został on, ten most, nie będę tutaj, nie jestem pewny, chyba w 2020 roku został przesunięty na takie dźwigary i ma on zostać w jakiś sposób zagospodarowany jako element, jako zabytek techniki kolejarskiej, no nie wiem, mostowej. Konstrukcja robi wrażenie. Aż człowiek ma ochotę troszeczkę tam wejść, ale nie wiem, czy to jest dozwolone, więc nie będę się wygłupiał na stare lata. Aczkolwiek, tak jak mówiłem, potężna konstrukcja. Zresztą, no cóż, miała utrzymywać pociągi, prawda? Więc nie mogło być byle co. Pod tym właśnie mostem znajdował się wspomniany rurociąg, który doprowadzał gaz do Huty Ostrowieckiej. Jak już mówiłem, sabotaż ten dokonany przez partyzantów z obwodu AK Opatów przyczynił się do wyłączenia z ruchu kolejowego tego mostu i zmniejszył produkcję stali o ile dobrze pamiętam, 4000 ton? Tak, to chyba było. Tak, 4000. Więc Na pewno to niemieckich okupantów nie ucieszyło. Cóż, z tej strony nie bardzo jest jak przejść, ale tam jest możliwość. Dobrze. Na chwilę zapauzuję, przejdę z tamtej strony, żeby nie przeciągać tego filmiku zbytnio i za chwilę się spotykamy. Taka mała dygresja. Sama konstrukcja, która podtrzymuje ten most, no oczywiście to tymczasowo podejrzewam. No cóż, w tym miejscu chyba troszeczkę się ugięła pod ciężarem. Nie, jak mówiłem, nie ma się co dziwić. Tu chyba została specjalnie podparta. Tak więc możecie się sobie zdać sprawę, ile tu ta konstrukcja trzyma ciężaru, skoro nawet taka podpora nawet mogła ulec delikatnemu odkrzywieniu. Jeszcze rzut oka na drugą. Druga chyba się nie skrzywiła. I jest chyba nawet troszeczkę inaczej skonstruowana, tak. Ale ta jest ok. Tak więc do zobaczenia po tamtej stronie. Tak jest, więc jesteśmy po drugiej stronie. Rzut oka na konstrukcję, no cóż, lustrzano podobna do tamtej strony, przecież na tym polega konstrukcja mostu i przęseł. Tak więc nic nowego tu nie pokażę. Tak oto wygląda most Romanowski, gdzie 81 lat temu partyzanci z AK dokonali sabotażu, wysadzili rurociąg z gazem i zniszczyli most kolejowy, wyłączając go na jakiś czas z użytku. No i oczywiście gazociąg też trzeba było naprawić. Wejdę trochę wyżej, spróbuję wam pokazać, jak on wygląda tam na górze.
Przed chwilą właśnie przejeżdżał pociąg. Tu mamy widok z takiego pagórka obok, jak na wygląd tego mostu. Myślałem, że będą dwa tory, ale jest poprowadzony tylko jeden, więc sami widzicie, jaka to musi być konstrukcja, żeby utrzymać jeden pociąg. I faktycznie tu mamy już nową konstrukcję. I tu można powiedzieć, że są bliźniacze mosty i ruch może się odbywać już w dwóch kierunkach, nie tak jak na tym w jednym, ale już, że tak powiem, oba tory mogą działać, prawda? Tu oczywiście nie wchodzę, bo nie wolno. Tak to wygląda. Już nowa konstrukcja. Powiem tak, również bardzo solidna, solidnie wyglądająca, ale ta jakaś taka jest bardziej swojska, może po prostu nostalgia <laughs> się we mnie odzywa. Tu mamy widok na konstrukcję tego mostu i w tym miejscu właśnie, oczywiście kiedy ten most stał tu, partyzanci pod osłoną nocy się zakradli, podłożyli ładunki i dokonali sabotażu. Oczywiście wiemy, że Niemcy dokonali krwawego odwetu za te działania. Aczkolwiek, jak wiadomo, Niemcy dokonywali aresztowań według już wcześniej ustalonej listy i wszyscy ci ludzie byli, wszyscy czy większość miała jakieś kontakty z ruchem oporu, więc i tak by na pewno ich prześladowania nie ominęły. Po prostu Niemcy wykorzystali fakt i pretekst, jakim był właśnie ten sabotaż, do tych działań, jakie podjęli, prawda? Widok na Kamienną, most w lustrzanym odbiciu rzeki i Kamienna, która spokojnym nurtem leniwie sobie płynie.
Tak więc w 81. rocznicę wysadzenia gazociągu pod tym mostem, oczywiście pod tym mostem, dla Studia Opatów mówił dla Was Michał Pobratyn. Pozdrawiam Was, czołem.